Witamy w kolejnym odcinku z cyklu.
Spyro Rok Smoka.
Tak, ponieważ jak widzicie, jeszcze nie widzicie, teraz widzicie, jesteśmy na grzybowym szlaku, więc oddaję tutaj pada w ręce wielbiciela pierogów z grzybami.
I czołowego grzybiarza.
Czołowego grzybiarza i co jeszcze?
I miłośnika.
Nie wiem, chcę ci coś miłego powiedzieć.
I niezłego kozaka. <laughs>
Maślaka. No. Ja od dzisiaj tak będę mówić do ciebie.
Mhm.
Bibi, bibi.
Dobra, wyścig na czas.
Ale jakie te motyle są po prawej creeperskie. Chciałam ci powiedzieć.
Mhm.
Nie zazdroszczę ci tego zadania. <gasps> Jaki grzyb. Tu powinieneś już zbierać te grzyby.
No, te grzyby są fajne.
Ale generalnie są muchomory, więc nie wiem.
Mhm. To takich nie zbieramy.
Znaczy się, no ja kiedyś zbierałam.
Muchomory?
Tak. No nie wiedziałam, że to muchomory.
A to chyba dla kogoś?
Dla ciebie.
<laughs> Tak myślałem.
To, co wczoraj jadłeś w pierogach, to były muchomory.
Aha.
No ale doceń, że specjalnie dla ciebie zbierałam.
Ale usunęłaś kropeczki?
Zeskrobałam.
Skrybałaś? A, no to nic mi się nie stanie.
Tak. A myślisz, że to kropeczki są trujące?
Myślę, że tak.
Jeszcze dwa. Jeden. Pięknie.
Dobra. I co, wychodzimy, tak? A drugie zadanie?
Czekaj, bo on tutaj PDDD.
Aha, dostajesz jajo.
PDD. Sabinę dostajesz. O, proszę bardzo.
No to dawaj to drugie.
To trzecie. <laughs> Wyjście z poziomu.
Mhm.
Mhm. Dobra.
Aha, to po tych czerwonych kropkach.
W gwiazdę musisz wlecieć. O kurde.
A, to gwiazdka to jest przyspieszenie.
Aha, bo ty tu musisz pojechać te motyle, tak?
Mhm. A jestem na piątym miejscu.
Niestety. Nie chcę cię martwić. O, proszę, nawet trofeum ci się udało zdobyć.
Mhm.
Jedziesz tego motyla! Co tak nam tutaj skrzydłami człopocze?
Bez...
Co za dziad? Idź stąd. Idź stąd. Dziadu jeden. Czekaj, bo ja nic nie widzę.
No czekaj, bo jestem na czwartym, ale...
Dobra. Tu jest, tu jest. Ło, jaki to był zakręt.
No ale to ja ich nie dogonię.
Ale one oszukują chyba. <gasps> O nie, już przegraliśmy.
Mhm.
A te czerwone kulki coś nam dają?
I trzecie okrążenie, jestem na czwartym miejscu. Nie, to czerwone nie.
To ja nie wiem, może my mamy te motyle ogniem traktować.
Chyba że ogniem je. Chyba że my mamy oszukiwać.
Eliminować mamy tych zawodników? Nie, to chyba nic nie daje.
Daję.
A co to dało nam?
No troszkę zwolnił ten motyl.
Nie, musimy inną taktykę sobie wziąć pod uwagę chyba. No nie, to chyba mu nic nie daje temu motylowi.
Daję, daję. Dobra, jeszcze raz.
Boże, to jest sadyzm. No nic to nie daje nam.
Daję, widzisz? Aha, super. Ominąłem ten.
Oprócz sadyzmu i poczucia satysfakcji z sadyzmu, to nic to nie daje.
No super.
Mhm.
Co to było?
No uderzyłem go.
Aha, jak go uderzysz, to ten?
To znaczy no ogniem go potraktowałem. Mówię ci, że zatrzymuję się na chwilę. No nie. No nie wierzę w to. Uderzyłem w tego grzyba.
Widziałam to, że cię tu ciągnie do grzybu. Ciągnie wilka do lasu, jak to mawiają.
Mhm.
Może podarujmy sobie tą gwiazdę na dole?
Czekaj, nie, muszę po prostu dobrze tam wycyrklować. O właśnie. Trzecie miejsce. Jest dobrze.
<gasps> Goni nas ten gamoń.
Mhm.
Weź no go kopnij. Chyba zabiłeś motylka. No ty gamoniu, dziadzie jeden. Spadaj.
Jeszcze jeden został.
No ale on ciśnie strasznie.
No.
Nie wiem, czy my go dogonimy. No my go nie dogonimy. Jak go dogonić, tego dziada?
Patrz.
No ale wygra z nami.
Nie no, to jest niemożliwe. To jak mam to wygrać?
No ale to jest nie fair, bo on i tak jest wcześniej od nas puszczony. O co kaman.
Mhm.
A my jak lecimy, to nie możemy sobie jakoś dodać animuszu? Nie mamy czegoś takiego?
Raczej nie.
No nie, odbiłem się od tego grzyba.
No co za ćwok? Spal go. No i nie mamy już szans, bo to jest okrążenie 3 na 3.
Mhm. Co tam spadło?
Wszystko mi leci po prostu z wrażenia.
Mhm.
To motyl spadł. Oni nas tu oszukują.
Była szansa, ale niestety nie trafiłem w to ostatnie kółko.
Oszukują nas tu, chcę powiedzieć. Dojedź te motyle.
No i jak teraz mnie nie wyprzedzi, to wygrałem.
Nie daj się gnojkowi.
Jest.
Pięknie. Czyli trzeba wszystkie gwiazdy zaliczać. Taki jest sposób. <laughs> Jaki fajny.
Mhm.
A czy my już wszystko mamy tutaj?
I to jest chyba wszystko.
A kliknij pada dotykowca.
Nie mogę teraz.
A chyba nam się nie pojawiło, że mamy 100%. Mój drogi.
Zaraz zobaczymy. Myślisz, że coś tam zostało jeszcze?
Zaraz się przekonamy.
No coś jeszcze zostało. Starcie łowcy, czyli trzeba łowcę znaleźć.
A łowcę gdzieś trzeba znaleźć jeszcze. Proszę bardzo. No, jak tutaj nam skrzętnie ukryli secret.
I to jeszcze nie koniec.
Secret, secret.
Secret Chamber. Tam jest.
Secret łowca. Jakby było jeszcze mało secretów tutaj. Nie, Ważka idź. Trzeba by teraz poszukać tego łowcy dziada jednego. Czekaj.
Gdzie on może być? Może tu na górze? Mogę tu wzlecieć, tak?
Myślisz?
Nie, nie mogę.
Ale od drugiej strony zupełnie?
Tu?
No. Jakaś jaskinia jakby była, czy coś? Pięknie.
Może gdzieś u tych pająków tam?
Tak sądzisz? Nie no, nie wydaje mi się. A w wodzie? Nie no, w wodzie chyba nie.
Nie, nie.
A tam na drugą stronę chyba nie wzlecimy, nie?
Nie.
Jest, jak to ładnie znalazłeś.
Do wyścigu dołączyła zgraja owiec w kosmicznych spotkach. Normalnie pędzą jak dzikie. Wskakuję do samolotu, zaraz im pokażę, kto tu rządzi.
Musisz zestrzelić owcze
Uwaga, owce! Nadchodzę!
Mhm.
spodki. X lub kwadrat, żeby uruchomić turbo.
Aha, okej.
Aha, bo to ty jesteś... Aha. Ty jesteś miśkiem teraz, Boże, łowcą.
Wskakuję do...
Mhm.
Uwaga, owce!
Dobra, jeszcze raz.
Kółkiem strzelasz. Strzelaj. Ło, normalnie Battlefront.
O nie.
O tak.
Dobra, to nie będzie takie proste.
Wskakuję... Uwaga, owce!
Ale to nie jest na czas, to wiesz. Boże, normalnie... Jak się czujesz? Jako kierowca bombowca?
Dziwnie.
Tam jest, tam leci, koło grzybora. Ale możesz przyspieszyć go.
Czekaj, bo to nie jest takie...
Dobra. Jak to?
Aha, zestrzelili mnie.
Juhu! Wskakuję do sam...
Co za gnojki.
Uwaga, owce!
Ale możesz turbo też sobie troszkę przyspieszyć, żeby ich zmylić.
Mhm.
Chyba za nami jest.
Nie, bo tu się jeszcze celuje tym... Steruje się tym ostrzałem, wiesz?
Ja cię kręcę gorąco. Normalnie uważaj na grzyba.
Czekaj, gdzie jeszcze są? A tu jest na dole.
Na dole jest jeden. Patrz, żeśmy mlecza zestrzelili.
Mhm.
Pewnie będzie trofeum za zestrzelenie mlecz. Jeszcze jeden.
Muszę chyba wlecieć tam do tej jaskini.
Jeszcze jeden, bo zestrzeliłeś. Ten, co na dole nam leciał. Tam leci, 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 leci. Tu leci, tu leci, tu leci, tu leci.
Dobra.
Juhu! Tylko patrz, dowódca eskadry wykradł to jajo.
Pyrek.
Pyrek jest fajny. A klik... Aha.
Nie, no teraz już mamy na pewno 100%.
Pyrek. Kartofelek. Felek, kartofelek.
Mhm.
Ale oni powinni się jak grzyby nazywać. Jakoś tak powinno to być. Nie tak. O tak, tylko jakoś tak. Na przykład żwirek, muchomorek.
Żwirek.
Zobaczmy.
Tak.
Jest. Okej.
A w następnym odcinku idziemy już do balonu. Bo już tak.
Idziemy do balonu. A co z zadaniem dla ważki? Mam jeszcze zadanie dla ważki.
Chyba jeszcze nie jest aktywne. Sprawdzić teraz?
No sprawdź. Mhm, czyli później.
Później.
Dobra.
Dobra. To dziękujemy za uwagę i cześć.
Dziękujemy. Pa.